Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy film, a w dzisiejszym filmiku będzie wszystkiego po trochu. Mianowicie pokażę Wam, co tutaj sobie zrobiłam, co już wykopałam, no i co jeszcze dzisiaj wysieję. Mamy czerwiec, praktycznie koniec czerwca i ja zrobię sobie rozsadę. Rozsadę. Użyję sobie do tego doniczek takich do wysiewu. Są to doniczki firmy VEFI i wysiejemy sobie nasionka, które sobie tutaj przyniosłam. Zaraz Wam pokażę jakie, ale najpierw pokażę Wam moje zbiory czosnku. No i pokażę Wam za chwilkę moje zbiory czosnku. Idziemy do miejsca, gdzie rosnął czosnek wcześniej. Tutaj w tych dwóch skrzyniach. Wszystko sobie, powiem Wam, wykopałam, dlatego że czosnek był zarażony taką chyba jakąś chorobą grzybową. Więc nie chciałam już go dłużej trzymać w ziemi, dlatego został wykopany. Został jeden, a dlatego, że chcę zobaczyć, jak zakwitnie. Jest z tym kwiatostanem. No i zobaczymy, jak ten czosnek będzie wyglądał. Ale zobaczcie. Widzicie? Takie ma właśnie jakieś właśnie chorobowe zmiany. Więc jeden został, wszystko wybrane. Tutaj tylko mi rośnie komosa rózgowa. I powiem Wam, poczytałam sobie o tej roślince i to jest tak. Można zjadać sobie i liście normalnie do sałatek. Zaraz sobie spróbuję, jak smakują. No i później te owoce. Ale te owoce są dopiero dojrzałe wtedy, gdy liście nam się zrobią takie żółte. I zaraz Wam pokażę, jak powinny wyglądać dojrzałe owoce. Ale najpierw sprawdzę sobie ten listek. Podobno można dodawać do sałatek, one są jadalne. Listek? No, smakuje jak sałata. Tutaj mam również, pierwszy raz są w moim ogrodzie. A tutaj wysoko jest już ta komosa o żółtych liściach. No i owoce są do jedzenia. Powiem Wam, ja już sobie spróbowałam. One są bardzo dobre. Smakowo słodziutkie. A Wyglądem przypominają mi morwę właśnie. Owoce morwy i mają takie malutkie nasionka, wyczuwalne, gdy się je je, ale są bardzo drobne. Drobne i dobre. Tutaj również wykopałam sobie cebulę, która była sadzona na jesień. Również już została zebrana. No i mamy zbiory czosnku. No i tak wygląda mój zbiór czosnku z dwóch skrzyń. Jedne są oczywiście duże, drugie są mniejsze. Dałam go na razie tutaj do wysuszenia, żeby się po prostu fajnie wysuszył na wiaterku. Na razie nie zapowiadają deszczy, więc mam nadzieję, że mi tutaj fajnie wyschnie. Potem go troszeczkę poobcinam i przeniosę go całkiem w inne miejsce, w takie troszeczkę zacienione, suche oczywiście, no i pod dachem. No i tutaj mam dwa poziomy czosnku zebrane. Powiem Wam, w tamtym roku był lepszy zbiór, w tym jest mniejszy. Akurat te ząbki widzę, że nie są jakieś zarażone i są dobre, ale w tamtym roku nie chorował mi czosnek. Był super ładny. W tym roku niestety jest całkiem inny. Te choroby grzybowe atakują mój ogród. Tak brzydko wyglądają. I powiem Wam, nawet zaatakowały mi pomidory w szklarni. Coś tutaj pojawia się na liściach i powiem Wam, zrobiłam dzisiaj bardzo ostrą przycinkę liści. Jeszcze nie na wszystkich krzakach, ale na większości, bo niestety liście zasłaniają dopływ powietrza. Tutaj dość sporo powycinałam, bo liście były zarażone. Nie wiem, czy tu jeszcze znajdę i pokażę Wam o coś takiego. Taka choćby pleśń, szara pleśń się robiła, czy coś takiego, ale wygląda mi to na chorobę grzybową. Więc zaraz tutaj z sekatorem wkroczyłam i niestety te, które były mocno porażone z takimi plamami, to zostały powycinane. No i zostało więcej miejsca. Myślę, że tutaj teraz będzie więcej powietrza i żadna zaraza mi tutaj w te pomidory nie wejdzie, bo czekam na nie. Są już bardzo ładne, duże, no ale jeszcze nie dojrzewają. Nie chcę, żeby tutaj jakaś choroba mi dopadła moje pomidorki, na które czekam już od początku sezonu.
Również poprzycinane, ale muszę jeszcze poprzywiązywać dokładnie. No i już muszę pomyśleć o zacienieniu szklarni, bo tutaj jest bardzo, ale to bardzo gorąco. Tutaj również cebulka. Cebulka już wykopana z szklarni. A tutaj cebulka, która rosła w ogrodzie. Jest i mniejsza, i większa. To jest ta, która była z sadzoneczek, sadzona na jesień. No a tam rosną ogóreczki. Tutaj również cebulka. A tutaj werbena patagońska. No i mnóstwo motyli pojawia się cały czas. Motylki tutaj przylatują. Jest bardzo ładna, powiem Wam, ale bardzo mocno się rozsiewa. Bardzo. Już chyba jest wszędzie w moim ogrodzie, nawet w cebuli. No a teraz wysiewy. Powiem Wam, co sobie dzisiaj wysieję. Wysieję sobie coś kwiatów, wysieję sobie troszkę tutaj kapustnych, no takie różności można powiedzieć. I wysieję sobie jeszcze fasolkę szparagową, fioletową. Wysieję sobie również ogórki dla pewności, dla zabezpieczenia, jakby były znowu zjedzone przez ślimaki. Wysieję sobie kapustę pekińską. Wysieję sobie również cukinię. Tu jeszcze sobie przyniosłam rukolę. I jeszcze, co tutaj mamy? Jeszcze jest sałata. Jest jeszcze druga cukinia żółta. Jest jeszcze dynia. Jeszcze sobie jedno nasionko dyni dużej wysieję. Kapusta Sława z Gołębiewa. Duża, głowiasta kapusta. No i tutaj mam chyba już kwiaty. A z kwiatów możemy wysiewać kwiaty dwuletnie, więc ja sobie wysieję laki ogrodowe. Są to kwiaty dwuletnie. Miałam w tamtym roku, a w tym roku niestety mi się nic nie wysiało. No po prostu nie mam, więc będę wysiewać laki ogrodowe. Przepięknie pachną, naprawdę są wspaniałe. Wysieję sobie również szałwię omszoną. Jest to bylina, również dwuletnia, wieloletnia. Łubin również wysieję. To są wszystko dwuletnie. O, wysieję sobie również bratki. I tutaj chyba też mam jeszcze bratki wzięte. Nasionka.
Wielokwiatowy również wysieję. Tutaj jest nasturcję. Nasturcję sobie też wysieję. I tu jeszcze mam bratka niebieskiego, również wysieję. Mamy, tak jak wcześniej mówiłam, końcówkę czerwca, ale jeszcze śmiało możemy sobie zrobić rozsadę. Więc ja właśnie dzisiaj będę to wszystko wysiewać, co Wam pokazałam. Będę to trzymać, powiem Wam, albo w szklarni, albo przy szklarni obok. Więc ja się zabieram za wysiewy. Zaraz sobie tutaj doniczki otworzę, wysypię, wypełnię ziemią i będziemy wysiewać. A tutaj jeszcze kilka kwiatów, które sobie przyniosłam z domu. Jeszcze one cały czas rosły na parapecie. Najwyższa pora je posadzić do ogrodu, ale nie bezpośrednio do ogrodu, tylko do donicy. Tutaj mam cynię, różne kolorki. Tutaj mam dimorfotekę i astry. To jeszcze jest z moich dawnych rozsad, które były na parapecie w domu. Tam sobie rosły. Oczywiście posadzę do donic, aby uchronić je przed zjedzeniem ślimaków, bo one jeszcze cały czas tutaj u mnie są. No i wypełniamy naszą tacę do wysiewu doniczkami. Część sobie dam różowych, a część sobie dam fioletowych. Są to doniczki do wysiewu firmy VEFI i one są rozmiaru 8 na 8 i 8 cm wysokości. Zakupicie je na całym rynku w Polsce, czy w sklepach internetowych, czy w Obi, czy w Castoramie. Są to doniczki wielokrotnego użytku. Możemy je umyć i przechować na następny sezon ogrodniczy, bo przecież za rok znowu będziemy wysiewać wszystko. I tak ja sobie zaznaczę, że fioletowe będą do warzyw, a różowe będą do kwiatów, no bo kolor różowy kojarzy mi się akurat właśnie z kwiatami. Więc dołożę sobie jeszcze do pełna tutaj tą tacę. Wysypię sobie ziemią, taką ziemią ogrodową, nie taką typową do wysiewu, ale już taką typową z ogrodu. No i będziemy wyczekiwać, aż nam tutaj pierwsze wschody zejdą. Tak jak mówiłam, będą ogórki, kapusta, kapusta pekińska, rukole sobie wysieję, no i różnych kwiatów dwuletnich. A teraz się zastanawiam nad tymi żółtymi kwiatkami. Powiem Wam, w poprzednim filmiku pokazywałam Wam je i tak się zastanawiałam, co to są za kwiaty.
Bo ja ich nie sadziłam. I teraz się zastanawiam, czy to nie są właśnie laki ogrodowe. Kto ma laki, to może mi podpowie. Ale tak mi się wydaje, bo ja laki właśnie gdzieś tutaj ogrodowe sadziłam rok temu. I może to jest to. Też miały żółte kwiaty. No, teraz tak myślę, że to może są one. Ale zobaczymy, jak zakwitną bardziej. Bo na razie to troszkę zakwitły na żółto. No i zobaczymy, jak będą wyglądać, jak bardziej się tutaj rozwiną te pączki kwiatowe. A teraz sadzimy laki, aby mieć na przyszły rok. A tutaj taki owad przyleciał czarny, zobaczcie. Aż strach, strach się go bać. Taki ogromny, czarny, cały czarny. Korzysta tutaj z kwiatów. No i zaczynamy wysiew kwiatów dwuletnich. Ale oczywiście nie doczytałam, że nasturcja, no to już chyba jest za późno na wysiew, bo tutaj producent pisze, że kwiecień, maj, bezpośrednio do ziemi. No ale już trudno. Ja wysieję sobie teraz, no i zobaczymy, czy coś jeszcze z tego będzie, czy zakwitnie nasturcja. Więc wysiewamy nasturcję. No a potem reszta tych kwiatów tutaj. Bratków, szałwia, łubin i laki ogrodowe. Wszystkie powędrują tutaj do tych różowych doniczek. Bratki wysiałam sobie rzutowo, jest ich tutaj dość sporo i tylko je docisnę i troszeczkę tylko przysypię ziemią. Potem jak wykiełkują i zrobią się troszkę większe, to sobie przeniosę do osobnych doniczek. I powiem Wam, będą zimować w mojej szklarni z poliwęglanu, bo kiedyś już miałam posadzone nawet w szklarni bratki i przezimowały na nowy sezon potem wiosenny. No i mamy kwiaty wysiane. Teraz zabieramy się za wysiew warzyw. No i tak jak wcześniej mówiłam, wysiejemy sobie kapustę, rukolę, cukinię tutaj wysieję sobie, ogórki, Kapustę pekińską, fasolkę szparagową fioletową i sałatę czerwoną Lollo Rossa. I jak starczy mi jeszcze tutaj miejsca, to sobie jedno nasionko dyni, tej dużej takiej wysieję. Ale to jak zostanie mi miejsca. Muszę sprawdzić, ile tutaj doniczek zajmą te właśnie warzywka. Więc wysiewamy. Możecie, kochani, w komentarzu napisać, co tam wysialiście sobie jeszcze w czerwcu na rozsadę, czy po prostu do gruntu bezpośrednio, do ogrodu. No i mamy warzywka wysiane, jak również i kwiaty. Teraz powędrują koło mojej szklarni. Muszę je oczywiście podlać. No i będę wyczekiwać, kiedy co tutaj pierwszego wykiełkuje. Mam nadzieję, że ślimaki się tutaj nie dostaną i tutaj mi tych młodych sadzoneczek nie pozjadają. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami, życzę Wam wspaniałego dnia. No i do zobaczenia. Do następnego filmiku. Pa, pa, pa.